Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Nasze spotkanie i konferencja prasowa moja i pani przewodniczącej Teresy Cabały jest w związku z konferencją, która została dzisiaj przeprowadzona w ratuszu przez radnych Koalicji Nowosądeckiej. Powiem tak, jestem zaskoczona i nie wiem, jak to mam nazwać tak naprawdę, że w konferencji uczestniczyli urzędnicy Sądeckiego Ratusza. Na jakiej podstawie kto wydał im dyspozycję, żeby w takiej konferencji brali udział? W konferencji wraz z radnymi Rady Miasta. Tak naprawdę, czy to radni Rady Miasta, czy radni prezydenta Ludomira Handzla, bo na takim banerze w tyle odbyła się konferencja dzisiejsza prasowa. Ja miałam wrażenie, jakby to było przesłuchanie, to spotkanie, które miało miejsce dzisiaj. Chciałam się odnieść do paru kwestii, które zostały poruszone. Jeżeli będą później pytania, to bardzo proszę. Również będę prosiła panią przewodniczącą, aby odniosła się do, do, do kilku kwestii, które zostały tam poruszone. Szanowni Państwo, jako przewodnicząca Rady Miasta wykonuję swoje zadania w oparciu przede wszystkim o ustawę o samorządzie gminnym, a także o statut miasta Nowego Sącza. Przewodniczący artykuł numer, artykuł dwadzieścia jeden a ustawy o samorządzie gminnym mówi: przewodniczący Rady Miasta, Rady Gminy w związku z realizacją swoich obowiązków może wydawać polecenia służbowe pracownikom Urzędu Gminy wykonującym zadania organizacyjne, prawne oraz inne zadania związane z funkcjonowaniem Rady Gminy, komisji i radnych. W tym przypadku przewodniczący Rady Gminy wykonuje uprawnienia zwierzchnika służbowego w stosunku do pracowników, o których mowa w pierwszym zadaniu. Dlaczego taki artykuł? Szanowni Państwo, Rada Gminy nie ma bowiem własnego urzędu administracyjnego. Tylko tak naprawdę obsługę robią pracownicy zatrudnieni przez pana prezydenta. I tak naprawdę, jeżeli takie rozwiązanie jest w szczególności potrzebne, kiedy organ stanowiący, a wykonawczy działają, działają w takich przypadkach nie zawsze zgadzają się w różnych kwestiach.
Koabitacji, tak to się mówi w parlamencie.
Jeżeli, jeżeli ten artykuł jest potrzebny, on daje komfort, on daje komfort Radzie Miasta. Natomiast proszę zwrócić uwagę, to jest wydawanie poleceń służbowych związanych z organizacją Rady Miasta. I tylko takie polecenia mogę wydawać jako przewodnicząca pracownikom. Tak naprawdę, tak naprawdę To są zadania, które są potrzebne do organizacji i sprawnego przebiegu i porządku na sesji Rady Miasta. I zadaniem przewodniczącego, zresztą szanowni państwo, jest tak naprawdę organizacja pracy Rady oraz prowadzenie jej obrad. Nie, nie system, nie system prowadzi obrady, bo ja słyszałam, że system prowadzi obrady, a zaproszeni urzędnicy to byli urzędnicy, którzy y, zajmują się systemem elektronicznym, y, mają, mają kontrolę nad systemem elektronicznym podczas sesji Rady Miasta.
Zamieszczone w statucie, uregulowane.
Szanowni Państwo, system to narzędzie, które ma ułatwiać pracę Radzie Miasta, ale to jest tylko narzędzie. Tak naprawdę Radą Miasta i obradami kieruje przewodniczący lub wskazana przez niego osoba w zastępstwie. I to przewodniczący Rady Miasta czuwa nad sprawnym przebiegiem obrad, czuwa nad zwięzłością wypowiedzi radnych, pilnuje porządku i powagi i gwarantuje właściwy przebieg sesji Rady Miasta. To, co słyszałam podczas wystąpienia radnych w związku z wczorajszą sesją Rady Miasta, jest po prostu kuriozalne. To, co mówili Państwo radni, że blokuje, blokuje sesję Rady Miasta? Na jakiej podstawie blokuje sesję Rady Miasta? Proszę mi powiedzieć. Jestem zaskoczona, zdziwiona wystąpieniem Państwa radnych. I jeszcze zażenowana, że w konferencji prasowej biorą urzędnicy miasta, miasta udział. I są praktycznie przesłuchiwani przez pana radnego Hojnora, który wydaje im dyspozycję, kiedy mają zabrać głos, w jakiej kolejności. Jaka to jest komfort pracy urzędników? Proszę mi powiedzieć, jaki jest komfort pracy, jeżeli pan Ziaja mówi, że będzie wspierał rzetelnych urzędników pracujących dla dobra miasta. Proszę mi powiedzieć, szanowni państwo, co to oznacza? Że on będzie dzielił urzędników na tych, którzy współpracują z Radą Miasta, albo tych, kto nie będą współpracować? Albo jak mam odebrać, ja jako przewodnicząca Rady Miasta, która daje prawo, daje mi możliwość, abym wydawała polecenia służbowe pracownikom, proszę mi powiedzieć, jak mam odbierać takie sformułowanie radnego Ziai pod kątem pracowników sądeckiego ratusza? Że będzie wspierał tylko tych, którzy pracują, rzetelnych pracowników. A jaki, jacy są nierzetelni pracownicy według pana radnego Ziai?
Jestem bardzo ciekawa, co pan radny Ziaja miał na myśli, formułując coś takiego, takie sformułowania pod kątem pracowników. Rzetelnych pracowników będzie wspierał. To dla mnie dzieli pracowników, że są na rzetelni i nierzetelni. Pracownicy odpowiadają przed prezydentem Nowego Sącza. To pan prezydent ocenia ich kompetencje, ich pracę i ich zaangażowanie. Nie radny jest od tego. Przepraszam bardzo, to ja mam oceniać nierzetelność urzędników jako radna? Ja mogę się nie zgodzić albo zakwestionować pewne kwestie w wykonywaniu czynności przez pracowników. Kwestia poruszona dalej, że uchwała Rady Miasta, nad którą procedowaliśmy wczoraj, powiedział pan Hojnor, że powinna była być przekazana do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Ja bardzo proszę panią przewodniczącą, która zasiada w tej komisji, żeby odniosła się do słów pana radnego Hojnora.
A nie statutowo-prawnej?
Była kwestia do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, również odniósł to do statutowo-prawnej, ale kwestia była poruszona i jednej, i drugiej komisji, zresztą, i zresztą pan Hojnor był obecny podczas Komisji Infrastruktury i również do tego się, do tego się odniósł, że powinna być to inna komisja.
Dzień dobry Państwu. Powiem tak, zgodnie z postanowieniami paragrafu sto cztery a ustęp jeden punkt pięć Statutu Miasta uchwalonego przez Radę Miasta, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji rozpatruje skargi i wnioski wnoszone na działalność prezydenta lub jednostek organizacyjnych miasta Nowego Sącza. Wobec powyższego skarga, y, która była przedmiotem uchwały podejmowanej w dniu wczorajszej na sesji nadzwyczajnej, nie mogła być skierowana do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, gdyż nie są to kompetencje absolutnie tej komisji. Ona została skierowana przez panią przewodniczącą do Komisji Infrastruktury i Środowiska, a to dlatego, że przedmiot sprawy dotyczył dopłat do taryfy za wodę i odprowadzenie ścieków. Wobec powyższego, w mojej ocenie, została ona skierowana do właściwej Komisji Rady Miasta. To tyle z mojej strony.
Statutowa prawna komisja też nie powinna się zajmować zaopiniowaniem tej y, uchwały, tego projektu uchwały.
A to już proszę panią przewodniczącą pytać.
Dobrze. W związku z tym, że kompetencją przewodniczącego Rady jest przekazywanie projektów uchwały do odpowiednich komisji, Pragnę zaznaczyć, że każda, każda uchwała, każdy projekt uchwały musi być zaopiniowany lub nie zostanie zaopiniowany, ale musi zostać przesłany do jednej merytorycznej komisji. Tak jak powiedziała pani przewodnicząca, nie można było dać tego do komisji. Komisja Infrastruktury i Środowiska była właściwą komisją, dlatego że przedmiot sprawy, który, który dotyczył, dotyczył kwestie zawarte w projekcie uchwały, właśnie były jak najbardziej w kompetencji Komisji Infrastruktury i Środowiska. Jeśli odnoszą się Państwo do Komisji Statutowo-Prawnej, tak naprawdę projekt uchwały został złożony przez grupę radnych i to, co obliguje mnie, to przesłanie do radców prawnych, o opinię radców prawnych. I ten projekt uchwały również uzyskał opinię radców prawnych. I teraz, szanowni Państwo, radcy prawni napisali, że nie budzi ona wątpliwości. Dlaczego? Zawsze jest tak, że radcy prawni opiniują tą stronę, która jest uchwałą Rady Miasta.
Sentencję uchwały.
Sentencję uchwały, natomiast nie zajmują się uzasadnieniem, nie zajmują się załącznikami. I tak też tutaj było, że opiniowali samą treść yy, uchwały. I ona została zaopiniowana, że nie budzi zastrzeżeń. Mieliśmy jedno zastrzeżenie, szanowni Państwo. Yy, przy jednym z punktów yy, proszono, aby dodać słowo bez zmian, jeżeli chodzi o powoły, przepraszam, z późniejszymi zmianami, jeżeli chodzi o powoływanie się na ustawę z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i pan y, magister Mirosław Kordeczka prosił o to, aby zostało to ujęte.
Późniejszymi zmianami.
Zostało to ujęte w autopoprawce, którą y, przygotowaliśmy i była ona już y, poddana pod dyskusję na Komisji Infrastruktury i Środowiska.
A jak pani,
Opinia prezydenta akurat w tym przypadku nie była potrzebna.
a jak pani odniesie, odniesie się do tych zarzutów, które padły na konferencji? Ponieważ padły takie zarzuty, że ym, złamała pani prawo i namawiała pani pracowników Urzędu Miasta do, e, do przestępstwa, ponieważ y, no, y, poprosiła ich pani, czy też wydała polecenie służbowe,
Wydała polecenie.
Mhm.
e, aby nie
Wyłączyć przycisk.
wyłączyć przyciski pod dyskusję, tak? Dy, przyciski, tak, nie dopuścić radnych do dyskusji.
Nie, nie do, czy nie dopuścić do dyskusji?
Nie ma czegoś takiego jak niedopuszczenie radnych do dyskusji. Szanowni Państwo, ja odniosę się do tych kwestii. Proszę mi yy, pozwolić się tutaj zastanowić, jakie dalsze kroki podjąć, jeżeli chodzi o sformułowania, które padły pod moim adresem. Dlatego, że padły sformułowania, które mówią o tym, że ja kazałam Urzędnikom miasta łamać prawo. Nic takiego nie miało miejsca. I, i powiem szczerze, przesłuchując wypowiedzi, o ile się nie mylę, pana radnego Hojnora, zastanawiam się nad tym, jakie dalsze kroki podjąć. Jeżeli chodzi o... o yy, yy,
Może ja wyjaśnię o statut.
To co dziewiątego grudnia Pani powiedziała tym pracownikom, bo tu, jak rozumiem, tego dotyczy spór.
no właśnie, szanowni Państwo, z, z urzędnikami, którzy obsługują Radę Miasta, ja rozmawiałam bardzo często, dlatego że sam sprzęt nowy, który, który tak naprawdę od tego roku, od początku tej kadencji funkcjonuje, no miał jakieś nieścisłości, były problemy czasami z obsługiwaniem. Myśmy, myśmy prosili o to, żeby tam i, i sprawdzanie tego testu. Często, często tak naprawdę, często tak naprawdę yy, rozmawiałam z panami. I teraz w dniu dziewiątego, kiedy było spotkanie, zapytałam, czy, czy są Państwo informatycy. Miałam ich zaprosić tutaj do siebie, bo najczęściej ich prosiłam tutaj do siebie pojedynczo. Natomiast wiedziałam, że byli, zapytałam się, gdzie to jest biuro. I w jakiej kwestii myśmy rozmawiali. Tak naprawdę, szanowni Państwo, na pulpitach, których my używamy, jest taki przycisk, który mówi głos priorytetowy. I ten głos priorytetowy, tego głosu priorytetowego nie ma ani w, w ustawie o samorządzie gminnym, nie funkcjonuje taka nazwa, ani w statucie, Pani Przewodnicząca, również nie ma takiego punktu. Teraz na sesji zawsze wynikał problem, bo głos priorytetowy pojawia się nawet przed wnioskiem formalnym. On daje jak gdyby pełne uprawnienia pierwszości kolejności. Jak Państwo śledzili obrady Rady Miasta, wiedzą Państwo, że ciągle był problem, że ktoś przed kimś zapisał się do głosu. Bardzo często radni mówili, że on był pierwszy, za chwilę ktoś tam jest powyżej, powyżej tej osoby. I teraz ja rozmawiałam z panami mm, informatykami z prośbą o to, aby całkowicie wyłączyli ten głos. Żeby radni nie mogli naciskać przycisku, bo im się bardzo często myli wniosek formalny z głosem priorytetowym. Jak Państwo prześledzą obrady Rady Miasta wcześniejsze, to ktoś nacisnął głos priorytetowy i, i dawał wniosek formalny. Przy wniosku formalnym, i to też można sprawdzić sobie na poprzednich sesjach, zawsze jest zatrzymywana możliwość dopisywania się do dyskusji. Czyli pojawia się wniosek formalny, żeby był porządek obrad. Najpierw jest wniosek formalny, który jest poddawany pod dyskusję, pod głosowanie. Ewentualnie dopuszcza się drugi wniosek formalny przeciwny. I proszę zwrócić uwagę, ja na sesji zawsze, zresztą na, nie na tej, ale jeszcze poprzedniej, zapytałam pana radnego Hojnora, czy z, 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 z wnioskiem formalnym przeciwnym. Chyba coś takiego miało miejsce, nie chciał mi powiedzieć. A tak naprawdę Głosujemy nad wnioskiem formalnym i zawsze dopuszczam jeden głosek, wniosek przeciwny i on już nie jest brany pod uwagę, jeżeli najdalej idący zostanie przegłosowany, tak jak to było, miało miejsce na tej sesji. To są różne wnioski formalne. Natomiast w chwili, gdy głosujemy nad wnioskami formalnymi, nie ma zapisywania się do dyskusji i później po wnioskach formalnych, bo to są różne wnioski formalne, o porządek obrad, o przerwę, automatycznie później osoby są dopisywane. Jeśli przed wnioskiem formalnym są zapisywane osoby do dyskusji, i tak też to miało miejsce praktycznie na każdej sesji Rady Miasta, te osoby, które są dopisywane, dopi- biorą udział w dyskusji, gdy mówię słowo, otwieram dyskusję. A później pada wniosek formalny, on znowu blokuje klawiaturę na, na, na moment, przegłosowujemy wniosek formalny i osoby, które były przed wnioskiem formalnym zapisane, zawsze dopuszczane są do głosu. Czasami był problem, bo okazuje się, że automatycznie ten system nie potrafił zatrzymać, zatrzymać, tylko panowie informatycy muszą śledzić po prostu bardzo czujnie obrady Rady Miasta, że czasami ktoś próbował i się dopisywał do tego, zanim oni zablokowali, i te osoby zostały skreślane automatycznie później. Czasami było, że ktoś się zapisał wcześniej, czy tam były dyskusje. Więc kwestia, że tu nie chodziło tylko o ten wniosek formalny, ale prosiłam, że głos priorytetowy wtedy na spotkaniu z panami informatykami, na którym byłam, żeby usunęli ze wszystkich stanowisk oprócz panu prezydentowi. Dlaczego? Dla mnie głos priorytetowy to jest głos, który nie ma limitu czasu i nie ma limitu ilości wystąpień. Czyli tak naprawdę wnioskodawca mógłby być głosem priorytetowym. Najczęściej jest to pan prezydent, dlatego że projekty uchwał przygotowane są przez pana prezydenta. Więc automatycznie w większości. Ale na ostatniej sesji Rady Miasta e, głos priorytetowy w, taki, w, takim, w takim rozumieniu mogła mieć pani radna, pani przewodnicząca Teresa Cabała, dlatego że ona e, prezentowała projekt uchwały przygotowany przez grupę radnych.
Prezentowała.
Ale stwierdziłam i prosiłam panów informatyków, żeby wyłączyli głos wszystkim, bo ja sobie poradzę doskonale podczas danego punktu, kiedy przekażę informację podczas sesji i powiem, że pani przewodnicząca ma nieograniczony, ograniczoną ilość głosu i wystąpień. I tak może się każdy jeden radny może się znaleźć w takiej sytuacji, bo czasami na przykład jest projekt uchwały przygotowany przez komisję. Jak Państwo wiedzą, bardzo często przygotowuje komisja skarg, wniosków i petycji i w tym momencie ten czas nieograniczony tak naprawdę miałby przewodniczący komisji, który może zabrać głos. Dlatego prosiłam podczas tego spotkania o to, by była możliwość usunięcia. Panowie informatycy, panowie informatycy mieli tutaj wątpliwości, czy to się uda, czy będą dzwonili tam, skąd został ten system zakupiony.
Czy jest taka możliwość? Dlatego, że rzeczywiście robi to dezorganizację, zauważyłam, to robi to dezorganizację Rady Miasta. Jednocześnie jak na spotkaniu z nimi przypomniałam jeszcze raz o tym, że jak mamy wniosek formalny, żeby starali się blokować to tak, żeby potem można było dopisywać się już po wnioskach formalnych.
Aż pomijając całe te kwestie techniczne, dlaczego radni klubu PiS Wybieram Nowy Sącz zdecydowali się na zamknięcie dyskusji bez jakiejkolwiek dyskusji, nawet głosów klubów, przewodniczących klubów i tak dalej?
Proszę Państwa, przed złożonym wnioskiem formalnym nikt nie był zapisany do głosu. Wobec powyższego pani przewodnicząca czy każdy prowadzący obrady, no, nikogo już nie dopuszczał do głosu. Po, po przegłosowaniu wniosku formalnego nie można się zgodnie ze statutem już zapisywać do...
Ale dlaczego radni klubu PiS Wybieram Nowy Sącz przegłosowali ten wniosek?
Już wyjaśniam. Dlaczego? Proszę Państwa, temat dopłat do taryfy za wodę i odprowadzenie ścieków jest tematem powszechnie wszystkim znanym. Wiele, wiele dyskusji w tym temacie było, naprawdę wiele dyskusji. Wiele nieprzyjemnych słów padło pod adresem niektórych radnych, o czym Państwo wiecie. Najpierw wójtów, później radnych i tak dalej, i tak dalej. Wobec powyższego nie było sensu dyskutować dalej nad rozlanym już mlekiem. Zgodnie z obowiązującym prawem należało skargę, która została wniesiona przez mieszkańca Nowego Sącza, przekazać do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego stosowną uchwałą Rady i ustosunkować się do problemów podniesionych w tej skardze. I tyle, proszę Państwa. Temat dopłat do taryfy dla mieszkańców, podkreślam, no chyba wszystkim i Państwu też jest doskonale znany. Więc kolejne godziny debatować w tym temacie, no w mojej ocenie naprawdę to nie było sensu i podgrzewanie atmosfery w tym temacie absolutnie nie miało sensu. Stąd jeden z panów radnych skierował wniosek o zamknięcie dyskusji. Wniosek ten uzyskał poparcie większości radnych znajdujących się na sali, biorących udział w sesji i stąd tej dyskusji nie było. Natomiast proszę Państwa, no przecież przed y, sesją było posiedzenie Komisji Infrastruktury i Środowiska celem wydania opinii do projektu uchwały.
Niektórzy radni zadawali pytania, ja odpowiadałam na te pytania, wyjaśniałam. Było to pytanie dotyczące ym, zabezpieczenia środków finansowych na dopłaty od pierwszego września do trzydziestego pierwszego grudnia, prawda? I to pan radny Józef Haza dał to pytanie. Odpowiedziałam wyczerpująco, więcej pytań nie było. Do pana przewodniczącego, do wnioskodawcy nie było więcej pytań. Również wczoraj na sesji, kiedy prezentowałam projekt uchwały, a załącznik do projektu uchwały otrzymali z odpowiednim wyprzedzeniem wszyscy radni, pytałam, jeśli ktokolwiek, jakiekolwiek ma niejasności, coś należy dojaśnić, proszę pytać. Wszyscy państwo otrzymaliście kompletne materiały. Jeśli są zapytania, proszę bardzo, słucham. Nikt nie nacisnął przycisku, nikt nie dopytał. W tym momencie, kiedy ja prezentowałam i po zaprezentowaniu projektu uchwały. Więc tak naprawdę, proszę Państwa, nie wiem, o co chodzi. W mojej ocenie jest to wywołanie kolejnego konfliktu, naprawdę nie służącego no, nikomu, absolutnie nikomu, tym bardziej, że okres jest specyficzny, jest okres przedświąteczny i tak dalej. I dzisiaj na tej konferencji no, czuć było, czuć było, że dalej problem dopłat do taryfy za wodę i ścieki dla mieszkańców, nie dla sądeckich wodociągów, dla mieszkańców, budzi emocje i stąd te emocje zostały przekazane na dzisiejszej porannej konferencji. Dlatego też odpowiadając panu redaktorowi na pytanie, ta dyskusja w dniu wczorajszym była po prostu niewskazana. I dobrze, że jej nie było.
A chciałem poprosić jeszcze o komentarz odnośnie decyzji Regionalnej Izby Obrachunkowej, jak klub PiS Wybieram Nowy Sącz podchodzi, że ta uchwała, którą Państwo przyjęli w październiku, zyskała aprobatę. Tutaj też padały takie argumenty, że ona jest niezgodna, ta uchwała jest niezgodna z prawem, a jednak R I O nie dopatrzyła się uchybień.
Regionalna Izba Obrachunkowa, która, proszę Państwa, kontroluje działalność finansową urzędów gmin, urzędów miast, prawda, Nie można powiedzieć, że ona no, działa na czyjeś polecenie i tak dalej, i tak dalej. Jednoznacznie w wydanej opinii nie stwierdziła nieważności tej uchwały. Absolutnie nie stwierdziła nieważności tejże uchwały. Mimo że wcześniej, tak, na sesji mieliśmy to wielokrotnie podnoszone, że wszyscy uchylą uchwałę z piętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego, uchylającą uchwałę z dnia drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego, prawda? Niemniej jednak ta opinia piątego grudnia wpłynęła do Urzędu Miasta i z opinii wynika jednoznacznie, że nie stwierdza się nieważności uchwały Rady Miasta z piętnastego października.
A źródło finansowania? Tutaj też padały takie argumenty, że nie, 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 nie było wskazane źródło finansowania.
Źródła finansowania. Proszę Państwa, troszkę historii. Wiemy doskonale, że przy uchwalaniu uchwały w dniu drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego uchylającej dopłaty dla mieszkańców, prawda? Ta uchwała była podejmowana drugiego sierpnia. Kwotę trzy miliony, bodajże siedemdziesiąt, ponad trzy miliony w uzasadnieniu tej uchwały było zapisane, iż ona zostanie przekazana do spółki Nowa. Prawda? Tak było przekazane. Czyli te jedenaście milionów na dopłaty były zabezpieczone w uchwale budżetowej. drugiego sierpnia cofnięto te dopłaty, prawda? Czyli te, tam trzy miliony z hakiem pozostało jeszcze na dopłaty. Słyszeliśmy na tamtej sesji, iż tak, no, bied-, bogaty powinien podzielić się z biednym i tak dalej, i tak dalej, Państwo pamiętacie, prawda? Więc te trzy miliony pozostało. Natomiast na ostatniej sesji, a było to dwudziestego siódmego listopada, tak? Ostatnia sesja była, ja, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości Wybieram Nowy Sącz przygotował zmianę do projektu uchwały polegającą na wskazaniu tych środków finansowych na dopłaty. Ta zmiana została ściągnięta, wycofana, dlatego iż no, pan prezydent miał się jeszcze zastanowić i tak dalej, i tak dalej. No, wiadomo było, co się na sali działo, na sali posiedzeń i ta zmiana została w konsekwencji wycofana.
Ale, a ta zmiana dotyczyła wskazania źródła finansowania, bo tak, podejmowaliśmy uchwałę o zmianie uchwały budżetowej i zgodnie z projektem uchwały było mniejsze wykonanie o trzynaście milionów trzysta dwadzieścia jeden. Więc z tego mniejszego wykonania, czyli z pozostałości tych środków, można było te trzy miliony przeznaczyć na dopłaty do taryfy za wodę i odprowadzenie ścieków, bo uchwała przecież weszła w życie od pierwszego września z mocą wsteczną. I Regionalna Izba Obrachunkowa wyraźnie w swojej opinii podkreśliła, że to jest dopuszczalne, że może obowiązywać wstecz. Wyraźnie to w tej opinii podkreśliła. Wobec powyższego tutaj jak, jakby wskazywaliśmy panu prezydentowi, co nie zostało uwzględnione, prawda? Natomiast, proszę państwa, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym prezydent, pan prezydent ma obowiązek realizować uchwały Rady Miasta. Tak jest. Czyli reasumując, środki finansowe na dopłaty dla mieszkańców podjęte zgodnie z postanowieniami artykułu dwadzieścia cztery ustęp sześć ustawy o zaopatrzeniu mieszkańców w wodę i odprowadzeniu ścieków były zabezpieczone na cały rok kalendarzowy dwa dziewiętnaście w kwocie jedenaście milionów. Od pierwszego września pozostała kwota trzy miliony z końcówką. Więc te środki w budżecie na dwa dziewiętnaście były.